Banana, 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 banana. Tu liberas con la papaya. C'est la banana!
Siema, z tej strony XERO i w tym odcinku chciałbym wam przedstawić kilku idiotów oraz chamów z Hiszpanii czy tam z Meksyku, w sumie nie wiem, więc zapraszam do oglądania. Po tym krótkim intrze chyba możecie tutaj stwierdzić, że to, co oni w ogóle robią, jest tak żałosne i w sumie mm, jeśli na przykład ktoś by wam miał tak zrobić, myślę, że to byłoby tak bardzo żałosne i tak byście po prostu się zdenerwowali, żebyście podobnie reagowali jak ci ludzie po prostu, ponieważ jak sami widzicie na materiale, ludzie zaczynają ich gonić, nie wiem, próbują ich złapać, gdzieś, nie wiem, bić czy coś. No, zachowanie tych osób z Hiszpanii, które to robią, niby to jest jakiś, jakaś forma pranku, ale prank ma być, kurde, fajny dla drugiej osoby, a nie tak mega chamski, że nie wiem, yy, obsypują cię czymś, albo nie wiem, bitą śmietaną cię obrzucają, wleją na ciebie bitą śmietanę. Kurde, to jest bardzo żałosne moim zdaniem. W tym odcinku bardziej tu chciałbym wam po prostu pokazać, że takie coś jest po prostu na, na internecie, może nie widzieliście, ale okej, okay, można sobie coś obejrzeć, okej, może to dla niektórych będzie śmieszne, można się chwilę pośmiać, ale kurczę, jeśli sobie tak pomyślimy, co by było, jakby na przykład nam takie coś ktoś zrobił, kurczę, no, no nie wiem, idziemy sobie na przykład do szkoły i nagle biegnie kilku idiotów, <laughs> rzucają cię bitą śmietaną, biją cię czy coś, przewracają cię i nagle uciekają, no myślę, że wasza reakcja byłaby bardzo dziwna, moja w sumie też, bo to jest takie po prostu niecodzienne zachowanie. Dodatkowo to wszystko nagrywają na YouTube'a, okej, coś tam osiągnęli, ale moim zdaniem są idiotami, ponieważ takie chamskie zachowanie no jest no, niezbyt normalne, kurczę, no. Ludzie sobie normalnie idą miastem, nic, niczego się nie spodziewają, nagle ktoś, kurczę, biegnie, kilku idiotów, nie wiem, ściągają mu na przykład spodnie, to już to jest, kurczę, żałosne trochę, bo nikt sobie tego po prostu nie życzy, a jednak to robią. Dodatkowo jestem ciekaw w ogóle, czy dostali jakieś, nie wiem, mandaty oraz kary, bo jeśli na przykład przy policji to zrobili, to policja na pewno jakoś musiała zareagować, więc jestem ciekaw. Te wszystkie materiały są tam, wszystko powycinane jest, więc jakoś nie można na tych materiałach zobaczyć, ale mi się wydaje, że jakaś taka akcja mogła być z policją. Oczywiście link do kanału będzie w opisie, możecie sobie obejrzeć. Można się oczywiście trochę pośmiać, ale nie, moim zdaniem jest to po prostu żałosne zachowanie. Tutaj w tle widzicie, że lecą te wszystkie filmiki. No niektóre okej, coś tam jest y, oryginalnego, ale kurczę, to jest żałosne zachowanie. Dobrze, że to już w Hiszpanii, na przykład już tak w Polsce zaczęli robić, myślę, że e, Polska jest takim państwem, gdzie reakcje byłyby o wiele gorsze, nie wiem, policja by częściej jeździła, czy coś, jakieś patrole, kurczę, jakby tak więcej osób zaczęło robić, no myślę, że jeszcze do tego nie dojdzie, że w Polsce będą tak prankować, chamsko bardzo, e, tylko z-, raczej myślę, że Polska zostanie przy, tej, przy takich prankach, takich wiecie, bardziej typu e, aha, właśnie, <laughs> w Polsce prawie nikt nie robi pranków, Rawgor prawie nic, Wapniak też nic. E, oczywiście są jakieś nowe kanały, więc w sumie taki Bartok U S A albo nie wiem, Lukas, mm, takie kanały jeszcze są śmieszne, w miarę do obejrzenia, jakieś le-, Jelenie Jaja, Wardęga to już bardziej profesjonalnie to robi z innej strony, więc, e, w Polsce w sumie jest już trochę mniej tych kanałów od prankowania, bo w sumie Rawgor i Wapniak kiedyś prowadzili te najlepsze w sumie kanały, które były w Polsce jak najwyżej. Ale mam nadzieję, że nie zaczną się takie pranki, jak tutaj widzieliście na ekranie. Więc w sumie co? Y, Jest to taki odcinek bardziej na luzie, w którym chcę sobie coś po prostu powiedzieć, coś ciekawego możecie zobaczyć. Na przykład, nie wiem, poprzedni odcinek był to ekstremalny parkour. Mogliście zobaczyć, yy, tutaj idiotów z Rosji, którzy, nie wiem, skaczą sobie po dachach. No jest to fajne, wszystko ok. Więc link też, yy, wam się tutaj wyświetli albo będzie w opisie. Możecie sobie obejrzeć kolejny odci-, poprzedni odcinek i napiszcie koniecznie, co chcecie w kolejnym odcinku z takich niestandardowych rzeczy, których raczej się nie ogląda i się nie widzi ich tutaj na YouTubie. Chyba że się ich szuka, to wtedy, ale myślę, że większość osób tego nie widziała i o tym nie wie. Więc takie ciekawostki z YouTube'a to ja będę wam pokazywał, jakoś komentował, więc wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i piona!
Uh, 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 uh,
Uh,
oh. Uh, uh, uh,
uh, uh,
uh, uh,
uh,
oh. Uh, uh, uh,
uh,
uh. Banana, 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 banana.